Co byś powiedziała takiej osobie, bo Big Brothera oglądają też nastolatkowie, prawda? Powiedzmy takiej osobie młodej, która teraz boryka się z tymi problemami, że na przykład jej rodzice piją, ona nie ma takiego wsparcia, jakie ty dajesz na przykład swoim córkom. Co byś powiedziała takiej osobie, która właśnie musi wziąć na swoje barki ten straszny problem, nie ma wsparcia i tak naprawdę jest taka zagubiona w tym trudnym świecie, jeszcze niestety nasączonym alkoholizmem?
No ja właśnie byłam takim dzieckiem, które radziło sobie z tym wszystkim gdzieś tam sama. Ja właśnie byłam raczej skrytą i zamkniętą osobą. Zresztą ja tak naprawdę do dzisiaj jestem skryta i zamknięta. To, co pokazuję, to jest tylko część mojej osobowości. Gdzieś tam w środku jestem nadal bardzo wrażliwą małą dziewczynką i muszę to też głośno powiedzieć. I również to bardzo w sobie lubię, bo ta wrażliwość się objawia w wielu sytuacjach. Ja nie muszę jej pokazywać na zewnątrz, chociaż czasami to robię. Ale to jest również moja część mojej osobowości. A co bym powiedziała takim osobom, które borykają się z takim problemem? Ja bym właśnie prosiła o to, żeby nie wstydziły się wyciągnąć tej ręki po pomoc. Ja się wstydziłam i to był błąd. A nie wstydźmy się tego. Mówmy głośno o tym. Im więcej osób będzie wiedziało o takim problemie, tym większa pomoc może nadejść.
Tak, bo w Polsce jeszcze pokutuje taki stereotyp, że ktoś, kto zgłasza się do psychologa albo do psychoterapeuty, to już jest od razu ktoś, kto ma nierówno pod sufitem, tak potocznie mówiąc, a tak naprawdę to nie on ma nierówno pod sufitem, tylko jest po prostu wypadkową sytuacji, w której się znalazł i właśnie dzięki temu, że pójdzie po tą pomoc i ją znajdzie, może zacząć szczęśliwe życie w przyszłości, prawda?
Tak, oczywiście, dlatego właśnie nie bójmy się rozmawiać o trudnych rzeczach. Nie bójmy się poruszać problemu alkoholizmu, nie bójmy się poruszać problemu dorosłych dzieci alkoholików. Mówmy o anoreksji, mówmy o bulimii, mówmy o tych wszystkich rzeczach, bo one są wokół nas, one nie są wstydem, one są tematem do rozmów, są tematem do podjęcia jakichś działań, jakichś kroków. Po prostu sięgajmy po pomoc wtedy, kiedy jej potrzebujemy. Nie tłummy w sobie negatywnych emocji, nie starajmy się za wszelką cenę poradzić sobie ze wszystkim sami, bo jeden sobie poradzi, a drugi nie i będzie to szło w bardzo złą stronę. Dlatego kiedy czujemy, że jest nam naprawdę źle, powiedzmy o tym jak największej liczbie zaufanych osób, a ta pomoc na pewno nadejdzie.